Jest ze mną Sebastian Porębski na almma 52 w Sochaczewie, zwycięzca w kategorii do
Junior 73 kg.
trzy walki stoczone, tak?
Tak jest, wszystkie przed czasem, muszę się pochwalić.
Ile skończyły łącznie walk amatorskich miałeś?
Miałem około 60 walk amatorskich. Większość do przodu. Tak się kręci, nie?
Mhm. Miałeś też walkę półzawodową.
Tak jest, walczyłem u Kamila Bazelaka na Vale Tudo Cup. Do przodu. Walka była ciężka, ale też zrealizowałem plan.
Mhm. Najtrudniejsza walka jakaś amatorska? Ciężka wygrana?
Ciężko mi tak powiedzieć, bo miałem bardzo dużo walk amatorskich. Mam dosyć bogatą karierę amatorską. Teraz mi nie mogę, muszę ochłonąć i pomyśleć, jaka by była moja najcięższa walka amatorska. Stoczyłem bardzo dużo walk ciężkich, miałem dogrywki, ale nie mogę teraz powiedzieć, która była najcięższa.
Warto też podkreślić, że kolega ma 16 lat, tak?
Tak jest, w sumie jeszcze 15, ale rocznikowo 16, walczę już w juniorach. No.
W tym roku to pierwszy start.
Tak jest, dzisiaj pierwszy start w tym roku. Cieszę się, że udany przede wszystkim. I będę startował dalej.
Mhm. Trenujesz w klubie?
Fightman. Fightman u Tomka Knapa.
Jeździcie po całej Polsce, bo Sochaczew oddalony o jakieś 300 km, tak? Więc przyjechaliście na następne zawody chyba w Rzeszowie też się wybierasz?
Oczywiście, że się wybieram. Jedziemy całą paką po medale.
No i to się ceni. Fundacja jakaś, tak?
Tak jest, wspieramy fundację Auxilium, którą serdecznie pozdrawiam.
Jakiś szczytny cel?
Tak, zbieramy na dzieci, teraz akurat na Dorotkę. Ale to szczegóły, to możecie wejść na stronę Auxilium i tam poczytać, wesprzeć.
Jak zaczęła się twoja przygoda ze sportami walki? Od ilu lat trenujesz? Zacząłeś od MMA treningów?
Tak, jestem zawodnikiem tej nowej generacji. Nie miałem styczności z innymi sportami walki. Moim pierwszym sportem walki jest MMA. Trenuję około 2 lat. Od początku u Tomka Knapa. Temu bardzo dziękuję, bo wszystko co umiem, to dzięki niemu. I co mogę powiedzieć? Świetny klub. Mam dużo przyjaciół w klubie. Nic tylko się cieszyć, trenować.
Masz jakieś marzenia związane z MMA?
Oczywiście wiążę przyszłość z MMA, jeśli zdrowie pozwoli. Zobaczymy, co będzie za kilka lat.
W takim razie życzę ci dużo sukcesów, zdrowia i żebyś spełniał marzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.